Witam Was w kolejnym odcinku. Jak widzicie, postępy pomału, pomału. Są mnie jedni pewnie twierdzą, że, że mieliby to już dawno zrobione. No na pewno by było dawno zrobione. Tylko niestety nie mam tyle, tyle czasu. Po pracy go składam, dlatego takie, a nie inne efekty są, są widać. Jak widzicie, miseczka wleciała, wszystko podokręcane z dołu. Zostały tylko do odtłuszczenia okienka od lasek popychaczy. Są nowe szklaneczki powstawiane, naoliwione. Ładnie. Tutaj na górę położyłem sobie szmatę na miejsce, gdzie przychodzi, przychodzi głowicę. Pompa wody jest, pokrywa, koło jest chwilowo tylko tak założone. Dekielek, dekielek jest w trakcie odmaczania się. Tak oto wygląda góra po umyciu. Środeczek czyściutki, bajunia. Także walczymy, walczymy pomalutku do przodu. Jest już i koło zamachowe, łożysko, wszystko pozabezpieczane. Zaraz Wam pokażę, co się dokonało dalej w temacie. O, tam są sprężynki, zawory wydechowe, ssące. Jak widzicie, rozbebeszona głowica jest wstępnie, wstępnie nie jest całkowicie wyczyszczona, tylko tak z grubszej gowiora, jak to się mówi. Jak będzie wymyta, no to będzie naprawdę petardinia, jak to mój kolega Mateusz z pracy mówi. Serdecznie go z tego oto miejsca pozdrawiam. Tu jeszcze widzę, tu gdzie idzie wtryskiwacz, też trzeba będzie wyczyścić. Tam są jeszcze jakieś niedoskonałości, no ale nie wszystko naraz. Na chwilę obecną jedziemy z tematem, myjemy, znaczy się myjemy, już jest umyty, umyta ta przystawka, która przychodzi, e, która przychodzi właśnie tu, oto w to miejsce, to tu zostanie też odtłuszczone, przygotowane wszystko i ona przychodzi o, w ten oto sposób.
Jak widzicie, na otwory teoretycznie się zgadza, ale się nie zgadza. Więc trzeba będzie założyć frezik na wiertarkę, tak samo tu na dole. Frezik na dole i delikatnie przefrezować to, tak aby to idealnie przylegało, przylegało tutaj do tej przylgni tutaj. Ten kanał będzie zaślepiony i tylko tym kanałem pójdzie. Wszystkie uszczelki zostały zamocowane na silikon. Dodatkowo po to, aby, aby wszystko uszczelniło i się lepiej trzymały uszczelki podczas montażu. Miała być inna pokrywa od, od rozrządu, ale pomierzyłem ją i postanowiłem, że no po prostu dam jej drugą szansę. Założyłem <clears throat> wstępnie koło pasowe, koło pasowe umyte, pomierzyłem ją. Wymiary są zarówno w pokrywie rozrządu, jak i na wale. E, no praktycznie można mówić, że nominalne. Raczej nie powinno ciec, ale jeszcze dla pewności, dla pewności to zmierzę i zaraz wam powiem. Kurczaki. Będzie petardinia? Czy nie będzie petardinia? Ile to ma? No, powinna być bajka, powiem wam. Delikatnie więcej jest dookoła. No i powiem, coś tam na pewno będzie się może i sączyło. Ale tyle na pierwsze odpalenie, zobaczymy. Zobaczymy. Jeżeli będzie wszystko git, no to wtedy nie będę tego zmieniał, nie będę pchał się w koszta. Tu jeszcze muszę inną śrubę zamocować. E, ta musi wylecieć, niestety ona stąd nie jest. I muszę się wziąć tutaj za ten element uszkodzony, ponieważ tak nie może być. I tutaj trzeba będzie ten otwór zregenerować i zrobić tak, żeby było jak być powinno, czyli gwint, i będzie można wspornik zamocować. Sporo czasu to zajęło.
Niestety, niestety i może stety, lepiej wolniej, spokojniej. Tyle, ile każdy ma czasu, na tyle szybko każdy montuje. Mi to zajmuje tyle czasu, a nie inaczej. No i nie mam czego się wstydzić. Zresztą zobaczymy, zobaczymy, co będzie, co będzie dalej. Tu już mamy wszystko, tak jak sobie wspominałem, ta przystaweczka jest jeszcze do wydmuchania cała. Do... Najpierw ją przetrę ładnie szmatką. Te resztki z starego silikonu, co tu są, widzę, te trzeba będzie z nimi zrobić wyjazd. I, i będzie trzeba to po prostu zrobić tak, żeby było no na luks. To ta, e, ta e, część również została, jak widzicie, ładnie wymyta. Tam coś trzeba będzie jeszcze też sprężonym powietrzem dmuchnąć, bo no nie jest za ciekawie. Ten króciec też trzeba będzie wykręcić, też go wyczyścić, gwinty, wszystko. Zostało to wstępnie umyte. Już przypasowywałem, bo nie jedni mówili, że to się nie będzie tu zgadzało, że będzie trzeba rurkę doginać. Ja to nabyłem używkę i wykręciłem to właśnie z bloku, który stał na złomowcu. Miałem już to na sucho, jak to się mówi, przymierzone i no myślę, że nie będzie żadnych, żadnych perypetii. Eee, zastanawiałem się nad tym, czy jeszcze nie dokupić samego sitka od e, wlewu, od oleju. Myślę, myślę, że to dużo nie kosztuje, a nowe jest nowe, tym bardziej, że silnik po remoncie, nie wiadomo co tutaj w, w środku siedzi. Niby prześwity są, ale lepiej nie ryzykować i założyć porządne rzeczy. Także tak jak wspominałem, wszystkie, wszystkie głowice będą do tego stanu wyczyszczone. Wstępnie ta tu jest wyczyszczona. Wszystkie kanały, żeby były idealnie drożne, czyściutkie. Wszystkie przylgnie zostaną odtłuszczone. Ładnie zawory zostaną nasmarowane przed montażem, zamontowane. Wszystko tak jak te sprężynki, te kamienie, co są, to wszystko będzie wymyte. Prowadnice, wszystko będzie nasmarowane. A tak wyglądają właśnie pozostałe głowice. No i zobaczcie sami, No, byłoby największą durnotą i głupotą zakładać w takim stanie głowice, bo są no mega za, za, zaszmelcowane. Nie nagrywałem wam prędzej, bo składałem. O, widzicie? No, takich baboli nie można zakładać do silnika, który jest świeżo po kapitalnym remoncie. Jak już jest tak daleko, ofiarować trzeba kilka godzin, żeby dostać to do ładu, żeby to chodziło wszystko i było tak, jak być powinno. Zaraz jeszcze wam pokażę. O, garnuszki sobie ładnie leżą, zabezpieczone. Chciałbym jeszcze oto z tego miejsca serdecznie podziękować koledze z pracy, koledze Łukaszowi, który pożyczył mi sprzęt do, do montażu e, pierścieni tłokowych. Bardzo fajna sprawa. Jeżeli nie macie czegoś takiego, a potrzebujecie, zapraszam do Helprolu. <clears throat> Możecie tam nabyć nie tylko tego typu ściągacze, ale też również i praktycznie wszystkie części do naszych polskich ciągników. Jeżeli czegoś akurat na stanie nie mamy lub, e, lub jest e, ciężko dostępne, to staramy się też pod klienta zamawiać. Także do maszyn rolniczych, nie tylko polskich, ale i zachodnich, jeżeli tylko jest możliwość i są, są takie, takie możliwości, to kolega Bartosz, również kolega Łukasz, również pan Zenek. Serdecznie wszystkich z tego oto miejsca pozdrawiam. Starają się robić wszystko, aby klient wyszedł ze sklepu zadowolony i z zakupami tymi, które potrzebuje. Także taki szybciutki odcineczek z składania silniczka. Myślę, że teraz już zobaczymy się, jak będę uruchamiał go po raz pierwszy. Pewnie jesteście ciekawi, jakim olejem go będę zalewał. Na pierwszy rzut na dotarcie wleci olej Superol.
żeby popyrkał sobie na tych paru e, motogodzinach, żeby się dotarł, żeby się wszystko ładnie ułożyło, a potem zobaczymy. Jeżeli macie jakieś e, inne sugestie, które, e, który olej bym mógł wlać po dotarciu silnika, oprócz Turdusa, piszcie w komentarzach. Piszcie również w komentarzach, co byście e, zrobili inaczej, jeżeli chodzi tu o tą przystawkę. Na okienka są zakupione uszczelki metalowo-gumowe. Takie zastosowanie sobie wymyśliłem i chcę zobaczyć, jak to spełni funkcję. No i widzimy się w kolejnym odcinku już przy odpalaniu. Także trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!